Internetowa Telewizja Podkarpacie. Pokazujemy rzeczywistość.
Dzisiaj w wywiadzie tygodnia gościmy dyrektora Jasielskiego Domu Kultury, pana Janusza Szewczyka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obejmując stanowisko dyrektora Jasielskiego Domu Kultury, miał pan pewien projekt, koncepcję. Na jakim etapie jest on realizowany?
Ta koncepcja ma taki wieloletni wymiar i w związku z tym trudno tak ad hoc od razu wszystkie punkty zrealizować, ale sukcesywnie staram się, staram się realizować koncepcję i może to jest o tyle łatwiej, że poprzez fakt, że jakby miałem przemyślane pewne zachowania, pewne posunięcia, mówiąc szczerze, po prostu mniej się denerwuję, bo jakby gdzieś ta wizja, którą sobie stworzyłem, pozwala mi na spokojną realizację planu. Nie jest łatwo, to jest fakt, bo między innymi jeden z elementów te, tego działania to jest zakup sprzętu, et cetera, et cetera. Wiadomo, wiąże się to z finansami. Aczkolwiek parę rzeczy już udało mi się zrealizować, choćby obiektyw jasielski jako taki pierwszy palący problem, w sensie tym, że ten obiektyw potraktowaliśmy jako materiał promocyjny, jednocześnie jako materiał informacyjny i to był taki punkt wyjścia. Z kolei strona internetowa to też takie okno na świat, które, wirtualne okno, które pozwoli, pozwoli zobrazować nasze działania i myślę, że tutaj też udało nam się ciekawe rzeczy osiągnąć. On oczywiście wymaga ciągłej modyfikacji, zabezpieczeń przede wszystkim, które są dość istotne, ale myślę, że tutaj w tym wypadku idziemy w dobrym kierunku.
Budynek wymaga remontu. Czy występował pan z jakimiś wnioskami, prośbą do władz miasta o pomoc w wsparciu tego projektu?
Oczywiście to jest pokoleniowy obowiązek, żeby ten budynek doprowadzić do swojej świetności, być może innej, być może w innej koncepcji, ale generalnie to jest dla mnie taka najważniejsza jakby idea fix, którą chciałbym zrealizować podczas tego mm, dyrektorowania tutaj. Także nie chciałbym się bawić w takie dyrektorzenie, tylko po prostu rzetelnie mm, zrobić coś jakby dla przyszłych pokoleń. No, trudno jest z tego względu, że Unia Europejska, jakby te fundusze dwa tysiące siedem trzynaście, one już zamykają się, kolejne dwa czternaście dwadzieścia będą otwarte. Nie wiem, jeżeli tylko się stworzy jakakolwiek szansa na uzyskanie pewnych funduszy, pewnej dotacji, no będziemy robić wszystko, żeby to osiągnąć. Jesteśmy praktycznie na takim etapie, że Nawet projekt, który tutaj przewidywał, ktoś tam wcześniej wykonał taki projekt, przewidywał rewitalizację czy modernizację tego Domu Kultury. Lata lecą, zasady się zmieniają, normy się zmieniają, w związku z tym praktycznie musimy rozpocząć od nowelizacji projektu.
Tak. Mhm.
Jeżeli uda nam się jakiś określić charakter nowego projektu, podzielić go na etapy, ba, następnie zyskać pieniądze, no to już praktycznie jesteśmy w domu. Wtedy wystarczy tylko to zrealizować, wybudować. Taka jest koncepcja i przy czym ja tak serio ją traktuję i liczę na to, że gdzieś zwieńczeniem mojej działalności będzie właśnie przynajmniej modernizacja. Nie, rozbudowa tego Domu Kultury. Taka idea.
Mm, A kto może przyjść do Jasielskiego Domu Kultury?
No praktycznie wszyscy i zresztą to jest otwarty Dom Kultury, także chętnie spotykamy ludzi z różnych środowisk, ba, w różnym wieku i nasza oferta kulturalna jakby oscyluje, począwszy od tych maluszków najmniejszych dla ludzi z trzeciego wieku, tego ostatniego, bo nawet tu współpracujemy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, także ta rozpiętość jest niesamowicie duża i, i mam nadzieję, że oferta ma jakby ten szeroki wachlarz oddziaływania.
Mhm. Y, Czy młodzież, która przychodzi tutaj do Jasielskiego Domu Kultury i bierze udział w różnych zajęciach, musi za nie płacić?
Jest to traktowane w różny sposób. Raczej trudno, żeby ktoś, kto powiedzmy recytuje jakieś wiersze, poezję, którą chcemy propagować, żeby płacił jakieś... To są symboliczne opłaty. Natomiast jeżeli przychodzi ktoś na konkretną naukę, na instrumencie, no nie sposób to robić za darmo.
Mhm.
Od tego są szkoły muzyczne, także to by było nielogiczne, że nagle, nagle my robimy coś za darmo, za darmo, biorąc pod uwagę pieniądze podatników, a gdzieś obok jest szkoła muzyczna.
Tak. Mhm.
Także tutaj to wygląda w ten sposób, że są symboliczne opłaty zróżnicowane w zależności od stopnia jakby trudności dziedzin, które oferujemy. Niektórzy płacą po prostu te pieniądze w jakiś sposób wspierają nasz budżet, bo przecież te zespoły muszą jeździć na różne festiwale i tak dalej.
Tak.
Także to są koszty z naszej strony. Natomiast te opłaty jakby w minimalnym stopniu rekompensują koszty, jakie ponosimy tej działalności.
Mhm. E, Jakie plany Jasielski Dom Kultury e, zorganizował na ostatni tydzień ferii dla młodzieży?
Jest różnorodne, właśnie w tym są różnorodne propozycje. Właśnie w tym momencie odbywają się warsztaty teatralne, które prowadzi reżyser znany Teatru Woskresenie z Lwowa. Myślę, że wprowadza tutaj słuchaczy, uczestników w arkana sztuki teatralnej. Przygotowaliśmy salę muzyczną dla młodych muzyków, którzy będą mogli spróbować zagrać. Nie mają sprzętu, nie mają perkusji, nie mają aparatury. U nas przygotowaliśmy taką aparaturę.
Więc trzeba ich jakoś wspomóc.
I właśnie jest to spełnienie marzeń wielu chłopców, którzy chcą pograć sobie na prawdziwym sprzęcie. Mamy ten sprzęt do dyspozycji, parę zespołów się zapisało i będą mogli poćwiczyć, pograć. Jest sztuka kochania dla zakochanych i tutaj nie ma kryterii wiekowych, jest bajka dla dzieci, jest filcowanie.
Mhm.
I dzisiaj, o właśnie, dzisiaj wieczorem jest dyskoteka przebierana, czyli po prostu lata osiemdziesiąte. Myślę, że spotka się z takim dużym uznaniem, bo wiele osób deklaruje się, że przyjdzie na te dyskoteki i tych propozycji jest, mam nadzieję, że wymieniłem większość. Zresztą szczegóły chyba będzie łatwiej znaleźć właśnie na naszej stronie internetowej w w w kropka j d k jaslo kropka p l.
E, czyli na scenie Jasielskiego Domu Kultury ciągle coś się dzieje, jakieś ciekawe wydarzenia, koncerty. Co z tych właśnie wydarzeń, koncertów, różnych przedstawień zapamiętał Pan właśnie z minionego dwa tysiące dwunastego roku najbardziej? Co Panu dyrektorowi tak najbardziej przypadło do gustu?
Huhu, tu jest... Było, było naprawdę parę ciekawych propozycji, ba, dużo ciekawych propozycji. I teraz w momencie, że ja cokolwiek wyróżnię, to obrażę następną. Z punktu widzenia młodzieżowego przewinęło się kilka zespołów przez Jasielski Dom Kultury, ale faktem jest, że był spektakularny koncert grupy Manfield, która pokazała się z jak najlepszej strony organizacyjnej, biorąc pod uwagę całą logistykę i sam występ połączony z piękną prezentacją audiowizualną. To także jeżeli chodzi o młodzież, świetne spektakle teatralne, które zadowoliły to średnie pokolenie. Myślę, że był to bogaty. Bogaty. Było bardzo dużo takich bogatych propozycji, także trudno mi jest precyzować. Ja do każdego projektu podchodzę z równie wielką atencją i sercem, także w tym momencie trudno jest mi wyróżniać. Tutaj coś lubię, tutaj nie. Nie, po prostu kończymy jeden projekt, zaczynamy następny. Bo właśnie przypomniałem sobie, patrząc na statuetki Mecenasi Kultury, no przecież w tym roku było to w bardzo okazałej formie. Zaprezentowała się nasza grupa instrumentów dętych, które będziemy rozwijać być może. Taneczne spotkania andrzejkowe. Także naprawdę było dużo kolorowych, spektakularnych wydarzeń, które cieszą i mam nadzieję, że spotkały się z taką afirmacją naszych uczestników.
Praca z młodzieżą sprawia dużo satysfakcji panu dyrektorowi.
Tak, tak. Ja uważam, że nie ma młodzieży złej, bo ktoś tam powiedział, Że młodzież jest zła, niedobra, rozpasana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I czytamy w końcu Arystoteles. No, czyli mieliśmy ten problem dwa tysiące lat temu, a nagle dzisiaj próbujemy mówić, że ach, dzisiaj młodzież jest taka. Nie. A ja wierzę w człowieka, trzeba wierzyć w człowieka, w młodego człowieka szczególnie i jeżeli mu się da ciekawą propozycję, jeżeli traktujemy tych ludzi serio, to myślę, że oni w konsekwencji są w stanie nam dać naprawdę wspaniałe jakby zaangażowanie w każdą imprezę. I zresztą to widać. I w tym momencie tworzy się coś wspaniałego, coś fajnego. Coś, co daje satysfakcję, bo trzeba czerpać radość z tego, co się robi.
Tak, dokładnie.
Ja czerpię autentycznie i, i to mnie bawi, cieszy i, i jakby inspiruje do nowych, ciekawych pomysłów.
Tak na koniec chciałam się jeszcze zapytać, czego możemy życzyć panu dyrektorowi?
Jak powiem pieniędzy, to będę banalny. <laughs> Ale no, ja by, chciałbym, chciałbym, żeby ta wizja przyszłości była taka optymistyczna i chciałbym, żeby się kondycja tutaj ogólnie poprawiła. Nie tylko Domu Kultury, ale, ale jakby tego całego otoczenia wokół, które pozwoli na takie lepsze, ciekawsze, fajne funkcjonowanie Domu Kultury. I chciałbym, żeby, żeby te wszystkie moje marzenia, a jest ich dużo, w jak największym stopniu się zrealizowały. Czyli budujemy nowy Dom Kultury, piękny Dom Kultury, mamy pieniądze na działalność kulturalną i mamy dużo satysfakcji.
I ja też tego panu dyrektorowi życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Internetowa Telewizja Podkarpacie. Pokazujemy rzeczywistość.